Witam kochani, dzisiaj będą skrzydełka oraz jeden filet z kurczaka na ryżu. Najpierw muszę przyprawić sobie mięsko. Mam tutaj około pół kilograma skrzydełek i jeden filet. Filet to sobie chcę pokroić na mniejsze kawałki, dlatego że skrzydełka są malutkie. No chociaż na trzy takie. Wrzucam do skrzydełek. Teraz to odstawię i będę przyprawiała. A przyprawy. Te nasze gotowe to są włoskie zioła z dodatkami. A tak wszystkiego po trochę, nie za dużo. Czosnek prażony też z dodatkami. Ostra papryka z dodatkami. Są płatki, tak? Papryki Cajun. Też troszeczkę. Troszeczkę damy jeszcze czerwonej słodkiej papryki. Troszeczkę pieprzu i soli. I to będzie wszystko, co nam potrzeba. Oczywiście jeszcze troszkę oleju dam. Może być oliwka. Ja akurat dam tym razem troszeczkę pokropię olejem. Wszystko wymieszamy dokładnie. No i zostawimy co najmniej na pół godzinki, żeby sobie właśnie się zamarynowało. Przeszło smaczkami to mięsko. A w tym czasie przygotuję sobie resztę składników. Kochani, no i prawie bym zapomniała jeszcze do tego odrobinę sosu sojowego.
No, musi być, kochani.
Tak, ty uwielbiasz te smaki.
Bardzo, bardzo lubię azjatyckie smaki.
Tak, i zostawiamy na pół godzinki. Kochani, zaczynamy od podsmażenia delikatnie mięska, czyli skrzydełek i tych piersi. A to od razu wrzucam wszystko tak na patelnię. Delikatnie tylko zrumienię, tak z każdej strony, dosłownie z dwie minutki. Kochani, mięsko się podsmaża, a ja przygotuję ryż. Będziemy sobie piekli w tym żaroodpornym naczyniu. Mam tutaj dwieście pięćdziesiąt gramów umytego i wysuszonego ryżu. A z pięć takich grzybków było. Troszkę białej cebulki, troszkę czerwonej i dwa ząbki czosnku. To też wszystko dajemy tutaj. Wszystko tak sobie wymieszamy. A tutaj mam siedemset mililitrów bulionu, do którego dodałam łyżkę masła i troszkę kurkumy. I troszeczkę pieprzu do smaku. I zalewam ten ryż tym bulionem. Wydaje się, że jest dużo, ale potem w trakcie pieczenia to wszystko wsiąknie w ryż. No i czekamy na kurczaka. Dodamy do tego ryżu. Pani mięsko lekko podpieczone, posmażone. Przekładam teraz właśnie do tego ryżu.
Piec się nagrzał na sto dziewięćdziesiąt stopni. Będziemy piekli czterdzieści pięć minut pod przykryciem. Nie potrzeba nawet nic robić, bo to akurat będzie chyba odparuje to, ta woda, to znaczy ten bulion. Także czterdzieści pięć minut. Przykrywamy i do pieca na czterdzieści pięć minut. Delikatnie, bo jest tego dosyć dużo. Kochani, zobaczcie, że już po czterdziestu minutach tak wygląda. Teraz tak właśnie, o, akurat czas przypomniał. Przekręcę troszkę tak na drugą stronę mięsko i teraz już zostawimy tak bez przykrycia, no jeszcze między piętnaście a dwadzieścia minut. Jeszcze ładnie się to podpiecze, jeszcze odparuje. Właśnie ryż, płyny odparują. O, i na piętnaście dwadzieścia minut będziemy obserwować. Kochani, minęła w sumie godzina. Tak wygląda to wszystko. Myślisz, że to gotowe?
Wygląda pięknie.
Hmm, ja myślę, że gotowe.
Pachnie pięknie.
Ja myślę, że gotowe, no ale możemy jeszcze podpiec odrobinę, bo jeszcze takie nie są za bardzo przypieczone te skrzydełka.
Pięknie wyglądają.
Ja wiesz, co ja zrobię? Ja posypię odrobiną serka.
O, teraz i później, tak, tak.
Tak, i jeszcze na pięć minut wstawię do podpieczenia. To one się tak fajnie jeszcze podpieką.
Troszkę twardego serka.
Skrzydełka i ten jeden filecik tutaj mamy.
Mm.
Tak, troszkę serka. To się fajnie tak jeszcze podpiecze. Jak ten serek się nazywa?
Parmigiano Reggiano.
Giano, tak. Uwielbiamy go, on tak dodaje smaku właśnie.
Tak, taki ma fajny smaczek,
Mhm.
który bardzo lubimy.
No i dosłownie tak na pięć minut jeszcze włożymy do zarumienienia, tak. Kochani, mięsko gotowe. Na sam koniec jeszcze odrobinę zielonej pietruszki. No i poczekamy chwileczkę, żeby nam przestygło i zabierzemy się za jedzenie.
A wam dziękujemy, kochani, za oglądanie. Trzymajcie się.
Smacznego i do następnego!